Świat. Kolejna katastrofa lotnicza w siłach powietrznych USA. Nadal trwają poszukiwania piątego członka załogi śmigłowca marynarki wojennej, który rozbił się u wybrzeży Virginii. Z pierwszych informacji wynikało, że nie żyje jedna osoba. Dziś liczba ofiar wzrosła do dwóch, podała amerykańska armia. To też drugi wypadek, do jakiego doszło w trakcie lotów szkoleniowych na niskiej wysokości w ostatnich dniach. Rozbita maszyna należała do stacjonującego w bazie Norfolk w Virginii 14. Śmigłowcowego Dywizjonu Przeciwdziałania Minowego. Do katastrofy doszło podczas rutynowych szkoleń. Na pokładzie śmigłowca MH-53E było pięciu żołnierzy. Wyłowieni z morza ranni zostali odtransportowani do szpitala. Stan jednego z nich lekarze określali mianem poważny. Dotąd nieznane są przyczyny wypadku, bada je Marynarka Wojenna Stanów Zjednoczonych. To już druga katastrofa lotnicza w ciągu 2 dni. We wtorek w hrabstwie Norfolk rozbił się podczas rutynowych lotów szkoleniowych na niskiej wysokości amerykański helikopter. Śmierć na miejscu poniosły cztery osoby. Mójserwis.blogspot.com.